Siemano widzowie, dzisiaj gramy w horror. Właśnie o ten. I dzisiaj nie jestem sama, moi kochani, bo jest ze mną moja przyjaciółka. Nie słyszycie jej głosu, ale to tylko dlatego, że coś mi się psuje i muszę sobie podkładać głos, a tym bardziej jej. Nie będziecie słyszeć, ale pracuję nad tym, żeby tego nie było. Pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwonkiem oraz łapce w górę, a ja nie przedłużam. Zaczynajmy. Ogólnie idziemy przez jakąś ulicę i boję się, że tu będzie jakiś jumpscare, bo w sumie tam coś stoi, tam jakaś czarna postać stoi. Jezu, proszę, weźcie mnie stąd. Dobra, na razie ja się nie wiem. Idź, idź pierwsza, naprawdę proszę, idź. Weź ode mnie te złe moce. Dobra, idź, no idź. Idź tam do tej postaci. Zniknęło, tak po prostu jakbyś wziął różdżkę, tak po prostu zniknęła. O nie, tutaj coś może być. Nie, ja nie chcę tam iść, ja nie chcę tam iść. Nie chcę. No ale muszę to dla was zrobić. Jezus, bo nie, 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 nie. Jezu, czemu ja się boję tego? O nie, co to jest? Was do s t co, coś tam nie znam angielskiego. There is the two cat. O Jezus, nie, wypadek. Nie, nie, weźcie mnie stąd. Budzimy się w pokoju. Z każdą nocą jest coraz gorzej. O Jezus, proszę nie. Proszę, żeby żadnego jumpscare'a nie było, bo się zesram. Jesteśmy w jakimś roomie i nie wiem, co mamy robić. Dobra, wyjdźmy na korytarz. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale wyjdźmy. Okej. Dobra, idzie na dół. Nie, Jezus, nie, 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 nie chcę tam iść. Nie, nie, nie. Aha, dobra, tutaj jesteś. Przeszukujemy tutaj, jak będzie coś. Pewnie nic, bo to jest początek sam, ale może coś tu będzie. Jezus Maria! Co to było? Brzmiało jak coś z górnego piętra. Lepiej idę to sprawdzić. Boże, nie. Jezu, czemu to tak miga? Dobra, miałyśmy zadanie, żeby wrócić do pokoju. Dziennik! Teraz pamiętam powód, dla którego przeszedłem do domu moich rodziców. Aha, dziennik, którym zwykle pisałem, ale nie pamiętam, gdzie go postawiłem. Dlaczego przyszedłem tutaj, aby go poszukać? Aha, myślałam, że mogę go to znaleźć. Jezus, mam depresję ogólnie, ja się boję tego horroru. Wtedy nastąpi i straciłem pamięć. Aha, nie rozumiem i tak dalej. Jezus, szukaj w dzienniku, ale gdzie ja niby mam znaleźć ten walony dziennik?
Dobra, schodzimy na dół. Mam nadzieję, że... Nie. Dlaczego światło jest nadal włączone? Jezus, ja się boję pomocy. Dobra, i co? Zaświeciłam i co? Jezus, Jezusek się objawił jakiś. Boże, Boże święty, weźcie mnie stąd. Jezus, naprawdę tu jest jakiś Jezusek. Boże, ja się boję. Już ja wiem, że coś tu jest nie tak. Fi, czy to naprawdę ty? A kim do jasnej ciasnej jest Sofii? Jesteśmy przy jakichś drzwiach, do których nie da się wejść. Znajdź klucz od piwnicy. Dobra, no to będzie fajne zadanie. Włóż taśmę. A to pewnie gdzieś będzie taśma później. Dobra, ale teraz trzeba szukać tego klucza. A, mamy klucz. Ja go znalazłam, Bebe City. Dawaj, otwieraj. O Jezus, Boże, jak to skrzypi. Nie słyszycie tego? W sumie może i dobrze. Co się dzieje? Czy naprawdę też to nie ma sensu? Nie wiem, nie chce mi się czytać. Sami sobie przeczytajcie. Fyl, a do konsoli. Co? XD. XD. Dobra, coś tam chyba znalazła, tak mi się przynajmniej wydaje. O, masz jakiś klucz. Dobra. Ale nie, to chyba tamten od piwnicy. Ale dobra, tutaj może coś u góry poszukamy, czy coś. Może tutaj coś będzie. Idziemy tutaj w to creepy miejsce, bo ja się go zawsze boję. O nie, o nie, o nie, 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 proszę, nie. Ja nie chcę tam iść, nie. O Boże, Jezusek się objawia. Jezus, help, help. Aha, zamknął sobie drzwi. Wiesz co? Fajnie. Jezu, ja się boję, bo tam... O nie, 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 nie. Jezus, naprawdę, jak ja tu teraz montuję, to ja zamknęłam oczy, przysięgam. Następne drzwi, ja się ich boję. Pokój moich rodziców, ale syf tu mają. Przeszukaj pokój. Jestem mega fajna w szukaniu. Ja po prostu jestem tak fajna w szukaniu. Ja tu wszystko znajdę, na pewno. Już to widzę. Dobra, ona tam poszła, bo ja nie mam odwagi. Ja bym naprawdę poszła, ale nie mogę. Co się dzieje? <clears throat> Ach, moja głowa. To boli. Wow. Sofii, jesteś... Ach, moja głowa. Jezus, ale dramaty. Większe niż w trudnych sprawach. Czy jesteś w niebezpieczeństwie? Nie no, wiesz co, umarłam, to jak mam być w niebezpieczeństwie? Znalazłam już ją po 5 latach. O, ma taśmę chyba.
Tak, to jest do tego tam, do jakby tej kasety, czy co to tam było, tamtą taśmę trzeba włożyć. Dobra, jesteśmy i cyk. I okej, teraz słuchamy nagrania, oglądamy minionki. Aha, nie da się, fajnie. Aha, po angielsku. To musicie sobie przetłumaczyć. To głos moich rodziców, co się dzieje. Bo ogólnie ja bym wam przetłumaczyła, ale moja znajomość angielskiego kończy się na hello, bye i how are you today. Ogólnie wam pominęłam, bo tam były same jakieś nudne rzeczy i w sumie nic zbytnio tam nie było, poszłyśmy tylko spać. Teraz jesteśmy w jakimś korytarzu i moim zdaniem to już może być pomału końcówka, bo to jest taka jakby końcówka, to może być nasz sen. Tu mamy jakiś... Ej, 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 stój, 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 stój. Tutaj mamy jakąś drogę, ale dobra, bo tam jest jakiś ten... Jakby kod do rozwiązania? O, właśnie tutaj. Chwila. Żarówka plus jakby klosz równa się żyrandol. A wajcha plus to równa się zaświecone światło. A zaświecone światło plus demon równa się wiadomo co. Za demona. Instrukcja. Okej, to ogólnie my sobie to przetłumaczyłyśmy, więc wy musicie sobie sami przetłumaczyć, bo tylko to, co jedno rozumiem, to za w czwartym, wiecie, YouTube, demona. I tylko tyle. Dobra, więc wchodzimy do tego labiryntu jakby i tu ma być ten Jezusek. O Boże. Ogólnie ustaliłyśmy, że ja idę, bo on będzie nas, jak będziemy koło siebie, to będzie nas słyszał. Ona idzie szukać żarówki, a ja będę jakby go odciągać od niej i mam nadzieję, że ja jakby przetrwam jak najdłużej, tylko że on będzie jakby za mną podążał. Wiecie, o co mi chodzi. O nie, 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 Jezus jak idzie, nie, nie, ja mam oficjalnie dość i to jest najgorsze jeszcze, że mam dźwięki włączone. Ogólnie próbowałyśmy dużo, dużo więcej razy, ale po prostu nie nagrałyśmy wam tego, bo coś mi się przycięło. Polecamy grę, ale po prostu jest bardzo ciężko przejść właśnie tą końcówkę. Może jeszcze kiedyś zagramy w drugą część. Więc to tyle. Bajo!